Cześć, tutaj Robert z domu pachnącego żywicą. Wiosna zbliża się coraz szybciej. No i przygotowania do niej, a w zasadzie przygotowania do korzyści, które wiosna ze sobą niesie, trwają u nas pełną parą. Pierwsze, co zaczynamy robić na zewnątrz, oprócz sprzątania wiosennego, no to trzeba posadzić sobie takie nowalijki jakieś, które niewrażliwe na jeszcze niskie zimy, nocne temperatury, zaczynają swoją wegetację, czyli rzodkiewkę, sałatę. No głównie chodzi o rzodkiewkę, o koper tak samo. Ja mam taki sposób, że mam zrobione wyższe grządki, taką jakby piaskownicę, w której jest lepsza ziemia i tam wrzucam tak samo kurzy nawóz, który sobie przekopuję. Jest ta piaskownica za mną, który sobie przekopuję na wiosnę, daję trochę podeschnąć ziemi, później rozgrabiam. Zresztą ja to wszystko pokażę, bo będę na waszych oczach tą rzodkiew sobie siał. Moja żona lubi sobie kupować taką rzodkiewkę piękną w marketach, jako, jako nowalijkę, która <laughs> kompletnie nie ma smaku, jedynie wygląda. Zresztą sami wiecie doskonale, jak takie marketowe nowalijki smakują. Pędzone, jakieś szklarniowe, masakra. Sposobem na to, żeby ta ziemia zdążyła się ogrzać, no i nie oddawała tej temperatury zbyt szybko, zrobiłem sobie takie ramy. To jest drewniana ramka, drewniana ramka z, z łat, takich jak używa się do dachów, zresztą nie tylko do dachów. To jest kantówka cztery na pięć. Kosztuje chyba złoty dwadzieścia za metr. Bardzo wygodna i dosyć trwała. To jest z ubiegłego roku, yy, nieimpregnowana niczym. Żadnych oznak zużycia nie widać, nie trzeba tego malować. Yy, no jest lekkie. Ja tego później używam tak samo tych skrzydeł. One mają, już nie pamiętam jakie wymiary, ale jakoś to sobie obliczałem, żeby później z tego skręcać sobie szklarnię na pomidory. Czyli takie yy, cztery takie yy, cztery takie części skręcam ze sobą wkrętami. No i to się po prostu wszystko elegancko trzyma. Folia, no tu jest akurat folia, ja jeszcze nie zdążyłem kupić takiej folii na yy, foliaki na szklarnię. To jest zwykła folia taka, którą, w której przyszły do nas materace. Na pewno na ten sezon wystarczy, a jeżeli będę robił resztę takich ram jeszcze na, na wiosnę późniejszą, na lato, to po prostu sobie tą folię wymienię. Ja później takim skrzydłem przykrywam piaskownicę. Mm, No i ona chroni przed, przed, przed wiatrami, przed yy, odparowaniem wody, jak słońce zacznie mocniej operować. Taki inspekt po prostu się z tego robi. Bardzo wygodna rzecz, polecam. A, trzymam jeszcze w ręce taker. Ja takimi zszywkami po prostu zszywam. To też jest następna rzecz, która jest wygodna, bo jeżeli takie skrzydło miało być zrobione z jakiegokolwiek metalu, no to trzeba było w jakiś sposób to do yy, tą folię przymocować. Tutaj nie ma problemu do drewna, takie wszywki są bardzo wygodne. No, po skopaniu tego wszystkiego trzeba jakoś wyrównać. No i po posianiu te skrzydła po prostu układam sobie na, na tej piaskownicy, na tej wyższej, podwyższonej grządce. Jak są to jakieś wiatry, to po prostu kładę na tych skrzydłach jeszcze mm, jakiś kawałek deski, coś do obciążenia. Tutaj przygotowane nasionka rzodkiewki, różnych rzodkiewek. Tu jest żółta rzodkiewka. Miałem jeszcze różnokolorowe e, fioletowe, żółte, czerwone. Jakie tam jeszcze były? Czarne? Nie pamiętam. Te są bardzo fajne, to chyba opolanka jest. Tak, bardzo fajna rzodkiewka. No i koper ogrodowy. Taki wysoki i niski. Do ziemniaczków przecież, o, do ziemniaczków przecież każdy z nas lubi taki świeży koper. Żeby rzodkiewka była w rządku, to trzeba sobie zaznaczyć i wyrobić dołeczek. Ja taką rzodkiewkę sieję na parę razy, to znaczy wysieję teraz i wysieję za tydzień i za kolejny tydzień, po to, żeby dochodziły sobie i żeby ta rzodkiewka stale była świeża i dorastała sobie. No oczywiście, jak zwykle, akcja telefon musiała być. Ach, rękawice. Beze mnie po prostu nie da się wziąć i żyć. Nie da się. Trzeba dzwonić, pytać, informować.
No a wracając do pracy, czyli tak jak mówię, zrobię sobie trzy rządki rzodkiewki teraz. Tych różnych odmian. Wrzucę sobie tak samo koperek. No i gdzieś za jakieś trzy tygodnie powinny się już pierwsze rzodkiewki pojawić. Swoje pyszne, pachnące, zdrowe. Próbowałem tak samo zbierać nasiona z rzodkiewki, ale to bez sensu robota jest, bo strasznie dużo przy tym pracy, a po prostu się krzyżują strasznie rzodkiewki. I nie wychodzi to, co byśmy chcieli mieć. Proponuję siać bardzo rzadko, to znaczy nie sypać do rowka, tylko prawie po jednym ziarenku, żeby później nie przerywać. One mają wyrosnąć dorodne, spore, więc nie może być jedna na drugiej. A rzodkiewka jest takim warzywem, które dosyć obfity plon daje, więc och. Nie trzeba tego później wcale podlewać. A może zrobię sobie po dwa rządki. Gdzieś na około dwa centymetry głębokości. Kiedyś podpisywałem sobie tak samo, która rzodkiewka w którym rowku jest, no ale teraz przecież już wiem, jak one wyglądają. Wystarczy wyrwać, już wiadomo, jaka to odmiana. No i przysypuję sobie. Nie podlewam tego, bo ziemia jest cały czas wilgotna. Nie ma potrzeby. A ta folia później utrzymuje wilgotność.
No i tak. Później kolejna odmiana i na końcu koperek. Naprawdę polecam, jeżeli macie kawałek ziemi, nawet w zasadzie w doniczce, na parapecie można sobie e, taką rzodkiewkę posiać. Bardzo fajna rzecz, no i cieszy później, jak się ma. Do nas jak przyjeżdżają goście, też są szczęśliwi, że dostają e, takie nowalijki, które rzeczywiście są bez żadnej chemii, e, świeżutkie, pachnące, zerwane piętnaście minut wcześniej. No i później, jak mówię, te, te ramy foliowe, kiedy już nie ma potrzeby takiej, ja wykorzystuję do zbudowania sobie szklarni na pomidory. Chociaż akurat w tym roku jakby ta szklarnia była niepełna, bo nie w tym roku, tylko w ubiegłym. Bo no, po prostu mało padało i pomidory praktycznie w ogóle nie chorowały. A o, zbiór był naprawdę bardzo obfity. Pozdrawiam, do następnego razu. Cześć.